Dzień dobry. Dzisiaj chciałam porozmawiać o sposobach komunikowania. Mamy tak naprawdę 4 rodzaje zachowań. Ja tutaj mam taką tabelkę, którą Wam pokażę. Tutaj możemy być asertywni, empatyczni, pasywni i agresywni. Dużo się mówi dzisiaj o asertywności. Bądź asertywny. Są kursy asertywności. Ale odpowiedzcie sobie na pytanie. Czy można od rana do wieczora być asertywnym? Czasami człowiek nie wytrzymuje i wpada w agresję. Czasami po prostu jest pasywny, bo nie chce mu się odpowiedzieć, bo jest wycofany. Czasami empatycznie rozumie drugą stronę, a czasami jest asertywny. Teraz tak naprawdę, jeżeli wybierzemy odpowiednie zachowanie do odpowiedniej sytuacji, to znaczy adekwatne zachowanie do sytuacji, podniesie się komfort naszego życia. Żadne z tych zachowań, to znaczy asertywność, empatia, pasywność i agresja, nie są same w sobie złe. Jeżeli jest zagrożenie życia, to możemy być agresywni, bo bronimy się. Bronimy swojego życia. I to zachowanie, jeżeli to faktycznie wybraliśmy w momencie, kiedy jest zagrożenie naszego życia, to to jest dobre zachowanie. Na wojnie kto pierwszy strzela, ten się uratuje. Jeżeli ja potraktuję empatią mojego przeciwnika, pomyślę sobie, on taki biedny jak ja, wychudzony, już tak nie jadł może z tydzień, pewnie jak ja, to ginę. Muszę wybrać w tym momencie, powinnam wybrać agresję. Teraz musicie się zastanowić, czy któreś z tych zachowań w waszym życiu przeważa.
Jeżeli tak, to tu mamy problem, bo w psychologii jest problem, jeżeli czegoś mamy w nadmiernym nadmiarze lub zbyt mało. Musi być równowaga. Człowiek, który od rana do wieczora jest asertywny, jest po prostu taki odtąd dotąd, bez emocji. Nie ma w nim tak naprawdę empatii. Zawsze powiem to, co myślę, nie boję się powiedzieć tego, co myślę, a przecież czasami możemy zrobić komuś krzywdę tym, co mówimy. Weźmy teraz takie osoby, które reagują cały czas agresją. Możemy je spotkać. One wszystkie problemy rozwiązują przez agresję. Czasem nawet w sklepie widzimy człowieka, klienta, który krzyczy, wyżywa się na ekspedientce, która stoi Bogu ducha winna lub może nawet zawiniła. No ale to zachowanie agresywne nie jest współmierne do tego, jak ona się zachowała, do tej pomyłki. Można by było wybrać asertywność albo może empatię, zrozumieć ją. A jest zmęczona pewnie, pomyliła się. Weźmy teraz zachowania pasywne. Jeżeli zbyt dużo jest tych zachowań pasywnych, to to jest najgorsze. To jest tak zwane zachowanie dla świętego spokoju. Żeby nie było problemu, żeby nie było awantury. Nie odzywam się. A, puszczę to. Ale to, że ja się nie odzywam, to nie znaczy, że te niedobre emocje we mnie nie narastają. Tam się po prostu to wszystko zbiera, zbiera, kumuluje i w pewnym momencie, kiedy już czara goryczy się przelewa, jest wybuch. I mamy taką sytuację, kiedy żona zaczyna krzyczeć do męża w sytuacji tak naprawdę niewspółmiernej. Reaguje agresją. I on wtedy na nią patrzy i mówi, ty chyba jesteś nienormalna. Z takiego powodu błahego tak się drzesz? Ale to nie chodzi o ten błahy powód. To chodzi o to wszystko, co było wcześniej. O te wszystkie zachowania pasywne, o te wszystkie zachowania dla świętego spokoju, które się kumulowały, a później po prostu eksplozja, wybuch.
Także to zachowanie pasywne ma naprawdę dużą cenę. Trzeba to opłacić dużą ceną, bo zachowanie pasywne, tak jak w tej tabelce tutaj jeszcze raz może pokażę, że są te strzałki tu, prawda, że pasywność przechodzi w agresję. I zawsze tak jest. I to jest niebezpieczne. W agresję albo na zewnątrz. I wtedy właśnie wybuchamy, krzyczymy. Możemy fizycznie być agresywni. Albo jeżeli nie na zewnątrz, to agresja jest skierowana do nas. Tak zwana autoagresja. I wtedy zaczynają się problemy ze zdrowiem, zaczynają się problemy psychologiczne i nie radzimy sobie. Dlatego od dzisiaj pamiętajcie, jeśli wybieracie pasywność, jeśli dla świętego spokoju boicie się powiedzieć tej prawdy, która jest waszą prawdą, jeżeli unikacie konfrontacji, to może źle się skończyć dla waszego zdrowia. Nie namawiam tu nikogo do reagowania agresją, ale ostrzegam, że pasywność prowadzi właśnie do agresji. Do agresji na zewnątrz albo autoagresji. Także od dzisiaj, jeżeli będziecie wybierać któreś z tych zachowań, to wybierzcie je z odpowiedzialnością. Od dzisiaj będziecie sobie z tego zdawać sprawę, że wybierając pasywność, tak zwane zachowanie dla świętego spokoju, oczywiście mówię o przeważającej większości różnych sytuacji. To nie znaczy, że w ogóle już pasywności nie należy używać. Nie. Ale jeżeli przeważa pasywność w naszych kontaktach interpersonalnych, cały czas ustępowanie innym i nie mówienie o nas samych, co myślimy, jak to rozumiemy, Jakie jest nasze zdanie na dany temat. To może prowadzić do różnych zaburzeń psychologicznych, problemów psychologicznych. Ostrzegam więc przed pasywnością. Weźcie odpowiedzialność za swoje zachowania. Dziękuję bardzo i do następnego spotkania.